Chwilę temu podeszła do mnie dwójka ludzi i mówią: my to byśmy nie mogli tak jak pani. Pani cały czas w tym aucie, ile pani poświęca, żeby to auto doprowadzić do jakiegokolwiek stanu. I wiecie co? Przyszło mi do głowy, że my podchodzimy do niektórych rzeczy chyba nie tak, jak powinniśmy. Kiedy mamy jakiś projekt, dlaczego musimy dopiero uznać efekt końcowy za satysfakcjonujący i dlaczego nie możemy procesu uznać za coś satysfakcjonującego? Bo grzebiąc w tym aucie, rozwijamy się, idziemy do przodu, dowiadujemy się nowych rzeczy, dowiadujemy się, jak coś zrobić i to jest inwestycja w nas. To jest inwestycja w nasz rozwój. Kiedy uczymy się nowych rzeczy, kiedy pokonujemy swoje własne granice, kiedy przekraczamy je i idziemy cały czas do przodu. Dlaczego nie podchodzimy do tego w ten sposób, że nauczyłam się czegoś nowego, nauczyłem się czegoś nowego i to też powinno być satysfakcjonujące. Tyle czasu mówiło się, że najlepsza inwestycja jest inwestycją w siebie, a to też jest inwestycja w siebie. Kiedy uczymy się nowych rzeczy, bo tym samym się rozwijamy.